Świat zmienia się coraz szybciej, a wraz z nim oczekiwania klientów do produktów wyróżniających się, dostosowanych pod indywidualne preferencje. Jako klienci nie chcemy tak samo ubierać się czy wyposażać mieszkań. Wartością dodaną staje się różnorodność. Tak jak garnituru na miarę nie da się uszyć na zapas, produkty różnorodne nie są dostępne od ręki. Dopiero w momencie, gdy klient złoży zapotrzebowanie, jego potrzeba trafia na początek łańcucha dostaw i musi przejść przez wszystkie etapy wytwórcze. A największym wyzwaniem jest to, że produktów i usług kustomizowanych nie da się wytworzyć w przepływie ciągłym. Dzieje się tak dlatego, że każde zamówienie jest inne i może mieć inne czasy procesów pomiędzy następującymi po sobie etapami wytwórczymi. Wąskie gardło szybko zmienia się. W konsekwencji powstaje ryzyko, że zablokowanie jednego procesu może spowodować przestoje na pozostałych. W związku z tym w procesach różnorodnych pomiędzy etapami wytwórczymi dodajemy bufory bezpieczeństwa, których zadaniem jest bilansowanie zmienności różnorodnych zamówień. W takim przypadku proces klienta ma z czego pobierać zadania, tak aby później nadwyżka ponownie trafiła do buforu. Tak wygląda przykładowy proces przejścia przez poszczególne etapy procesu w całym łańcuchu dostaw. Im dłuższe bufory bezpieczeństwa, tym mniejsze ryzyko przestojów. Nie bez przyczyny w Automotive gromadzimy wielomiesięczny bufor zamówień klienta, aby na samym końcu w kilkanaście godzin efektywnie zmontować samochód. Ale niestety bezpieczne bufory oczyma klienta oznaczają czas oczekiwania. A kto lubi czekać? W XXI wieku wygrają nie te organizacje, które dają opcję wyboru tanio i standard albo pod zamówienie i trzeba czekać. Przewagę zdobędziemy, oferując różnorodne produkty i usługi przy równocześnie krótkim czasie realizacji. Ale to wymaga wyjścia z tradycyjnego myślenia i nowego spojrzenia na procesy zachodzące dookoła naszej organizacji. Na rynku mamy różne rodzaje procesów wytwórczych i wiele ciekawych koncepcji, metodyk czy strategii zarządzania. Ale jedno jest pewne. Nie ma jednego rozwiązania, które równie dobrze sprawdza się w każdym środowisku i tym powtarzalnym na magazyn, i kustomizowanym pod zamówienie. No wiadomo, że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego.
W sytuacji, gdy w waszych organizacjach rośnie oczekiwanie na produkty kustomizowane, macie dużo pętli zwrotnych i komunikacji w trakcie realizacji zadań, wąskie gardło zmienia się każdego dnia, a koszty ogólne zaczynają zjadać ciężko wypracowany zysk, coraz częściej organizacje decydują się na pracę ze strategią szybkiego wytwarzania QRM. Geneza powstania QRM sięga ostatnich dekad, gdzie właśnie wyzwaniem staje się realizacja różnorodnych produktów w krótkim czasie. Przykładem może być firma Harley-Davidson, która z QRM ponownie trafiła na szczyt popularności, niejednokrotnie wygrywając walkę z mocno odchudzoną konkurencją japońską. Trzeba mieć sporo odwagi na poziomie właścicielskim czy zarządu, aby zdecydować się na pracę ze strategią QRM. To nie jest dla każdego. Wiąże się to ze zmianą kultury organizacyjnej w kierunku wysokiego poziomu autonomii i samodzielności, zmianą struktury organizacyjnej i rezygnacji z silosów blokujących efektywny przepływ informacji, czy myślenia systemowego, gdzie traktujemy organizację jako jedną sieć, w której zmiany w jednym miejscu bezpośrednio wpływają na zmiany w całej organizacji. Podjęcie wyzwania transformacji QRM przynosi korzyści. Analiza studiów przypadków pokazuje możliwość budowy przewagi konkurencyjnej poprzez skrócenie czasów oczekiwania klienta od 30 nawet do 80% oraz znaczącej redukcji kosztów ogólnych. Osiągnięcie tego celu wymaga jednak nowego podejścia skoncentrowanego nie na efektywności zasobów, a efektywności przepływu. A to dwa całkowicie różne podejścia. O czym więcej w kolejnym odcinku. Zapraszam.